W dzisiejszym materiale poruszymy sobie temat Activision i tego, jak przyznali się do używania sztucznej inteligencji w Call of Duty Black Ops sześć oraz małej kontrowersji, która z tego powodu wybuchła. Dużo się również dzieje wokół uniwersum D C oraz Warner Bros., które to anuluje niektóre gry oraz usuwa pewne studia ze swojego katalogu. Pojawił się także nowy zwiastun Fable oraz dostaliśmy informację o przesunięciu premiery tej gry. Nim jeszcze zacznę, zapraszam Was na naszego Instagrama, gdzie postujemy niektóre newsy z wyprzedzeniem oraz gdzie możecie mieć dostęp do pewnego ekskluzywnego materiału. No więc, moi drodzy, Activision przyznało się do używania sztucznej inteligencji w procesie deweloperskim Call of Duty Black Ops sześć. Jak dobrze wiemy, używanie A I w dzisiejszych czasach jest już po prostu na porządku dziennym. Wszystkie duże korporacje, firmy, czy nawet my po prostu osoby prywatnie tego używamy, po prostu żeby zautomatyzować niektóre rzeczy i żeby sobie w jakiś sposób ułatwić pracę. Używanie tych narzędzi nie jest niczym dziwnym, natomiast przyznawanie się do ich używania to już jest dosyć inna kwestia. Nie każdy oczywiście chce powiedzieć, że ej, ja używam A I do tego czy tamtego, no bo po prostu nieco może to wpływać na jego reputację, czy nawet taką wiarygodność jego produkcji. Można powiedzieć, że do tego mniej więcej przyczepili się gracze, kiedy to Activision zamieściło informację, że wykorzystuje właśnie sztuczną inteligencję w procesie tworzenia gier. Wszystko to okazało się za sprawą nowej polityki Steama, która wymaga teraz od deweloperów ujawniania wykorzystania A I w procesie produkcyjnym. Na stronie Black Ops sześć na Steamie możemy przeczytać oto taką zamieszczoną wiadomość. Oświadczenie w sprawie treści generowanych przez S I. Nasz zespół tworzy wybrane elementy gry, korzystając z narzędzi generatywnej inteligencji. Czy słusznie jest krytykować, albo wręcz inaczej, przyklaskiwać taką pomoc, którą wykorzystuje sobie Activision? No to to pytanie pozostawiam tak na dobrą sprawę wam, publice. Po tej informacji w sieci pojawiło się już ogrom mieszanych komentarzy na ten temat. Niektórzy właśnie mówią, że jest to coś, co może pomóc branży gier wskoczyć na następny jakby trybik i może to być pewnego rodzaju innowacja, która wprowadzi nową jakość na rynek gier. Natomiast drudzy oczywiście krytykują takie podejście, mówiąc, że obniża to poziom jakości i sprawia, że treści są mniej oryginalne. No więc tak jak powiedziałem, sporo się mówi o uniwersum D C w ostatnim czasie oraz o Warner Bros., którzy to posiadają prawa właściwie do większości ilości postaci z tego świata. W branży gier od dłuższego czasu obserwuje się raczej sukcesywną ofensywę Marvela, no i gdzieś właśnie ci drudzy, o których wspomniałem, pozostają w tyle. Niestety produkcje typu Gotham Knights czy Suicide Squad Kill the Justice League nie były takimi sukcesami, jakimi, no, chcieliby chyba twórcy, żeby były. No więc też oczywistym jest, bez podawania formalnych nam, prawda, wiadomości od tego studia, że poszukuje się w zespole jakichś alternatyw, czegoś, co po prostu przerwałoby ten impas. No i słusznym chyba byłoby spodziewać się czegoś takiego w najbliższej przyszłości właśnie Dlatego że w ostatnim wywiadzie, którego udzielił niejaki James Gunn, zaznaczył, że planowana jest aktywna współpraca z Rocksteady oraz NetherRealm i jako współprzewodniczący D C trwają już rozmowy właśnie dotyczące przyszłych I P, które mają pojawiać się spod szyldu Warner Brosa. Peter Safran również odniósł się do tej kwestii i cytując powiedział: James i ja spotykamy się z zespołami z NetherRealm i Rocksteady, aby omawiać postacie i historie, które nas interesują. Jak się okazuje, ta współpraca ma być czymś więcej niż tylko zwykłym podawaniem I P na tacy i robieniem z tego gier, gdyż jak zostało podkreślone, w ramach tego, jakby to powiedzieć, ruchu propagowana będzie ścisła integracja gier z D C U, co oznacza, że gry będą częścią nowego, spójnego uniwersum, obejmującego wszystkie media, jakie tylko są możliwe. Obaj współprzewodniczący, czyli Gunn i Safran, mają uważnie nadzorować wszystkie projekty oraz potwierdzili oni, że filmy i gry będą od teraz ze sobą powiązane, co oznacza, że bohaterowie oraz wydarzenia w grach mogą mieć wpływ na to, co zobaczymy na ekranie po prostu w kinie, no i vice versa. Nie znamy jednak szczegółów, nad jakimi produkcjami dokładnie pracują. Wiemy, że jest to na pewno wczesny etap takich rozmów oraz planów i pierwsza gra osadzona w uniwersum D C U może pojawić się dopiero za kilka lat. Natomiast to nie są wszystkie nowe informacje, które tyczą się właśnie Warner Bros. Oraz studiom im podległym. Według niedawnych doniesień Bloomberg, wydawca miał zamknąć trzy studia oraz anulować grę o Wonder Woman. W ramach przypomnienia, jedno ze studiów deweloperskich Warner Bros. Pracowało właśnie nad Wonder Woman, mianowicie chodzi tutaj o Monolith Productions. No i sama gra została pokazana jeszcze nam w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, ale od tamtego czasu nic się kompletnie nie pojawiło. Dochodziły do nas jedynie doniesienia i plotki, że gra zmieliła już blisko sto milionów dolarów oraz że ciągle dochodzi do pewnych restrukturyzacji w zespole i tak naprawdę nadzieja dla tego tytułu na możliwy debiut była naprawdę nikła. Według właśnie wspomnianego raportu od Bloomberg, gra o Wonder Woman została anulowana, tym samym Monolith Productions zostało zamknięte, a do tego także Player First Games oraz Warner Bros. Games San Diego. Do tych informacji szybko odniósł się przedstawiciel Warner Bros. I potwierdził, że wszystko, co ten raport zawierał, jest faktem. Z jego słów wynika, że musieli podjąć bardzo trudne decyzje dotyczące struktury w ich studiach deweloperskich, przeanalizować swoje inwestycje i skoncentrować się na tworzeniu najlepszych możliwych gier w ramach ich kluczowych franczyz. Nic dziwnego, że tak się dzieje, tak jak wspomniałem jeszcze przed momentem, kiedy mówiłem o Jamesie Gunnie, Warner zdecydowanie nie jest zadowolony z wyników, jakie finansowo osiągnęła w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku za sprawą wydawania kiepskich produkcji. Nie oszukujmy się, te tytuły, które wydawali, były naprawdę bardzo mierne, dlatego też firma planuje odbudować swoją reputację w wielkim dwa tysiące dwudziestym piątym roku oraz w późniejszych latach. Zostało również zaznaczone, że te zamknięcia różnych zespołów nie odzwierciedlają tego, jakim talentem się oni tam wszyscy cieszyli. Wydawca dąży do tego w tym momencie, żeby przenieść tych pracowników tam, gdzie to tylko możliwe, do innych ról w organizacji, gdzie dalej będą pracować nad rozwijaniem właśnie gier należących do Warner Bros. O wskrzeszeniu legendarnego Xboxowego I P, czyli Fable, dowiedzieliśmy się jeszcze w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, gdzie to na zwiastunie przygotowanym nam przez Playground Games, znane chociażby z serii Forza Horizon, pokazano nam nową formułę i formę przedstawienia serii R P G od Lionhead Studios. Sama gra w tamtym momencie narobiła nieco szumu, gdyż chociażby na samym trailerze pojawił się niejaki Richard Ayoade, czy też protagonistka w tamtym momencie pokazana właśnie na tych trailerach idealnie wpisywała się w kanon krytykowanego podejścia do gier, gdzie to postać żeńska jest głównym bohaterem, co oczywiście wywołało niemałe dyskusje w różnych grupach, co pozwoliło grze zdobyć nieco popularności. No ale pomijając już to wszystko, przejdźmy do meritum. Właściwie od tamtego momentu o Fable nie pojawiało się za wiele, natomiast dzięki niedawno wypuszczonemu zwiastunowi rozgrywki przez twórców, gra ponownie jest na ustach wielu fanów oraz społeczności graczy. Został nam przedstawiony krótki materiał z pre-alfy, na którym przeplatają się nam cutscenki z fragmentami rozgrywki. Niektórzy słusznie zaznaczają, że gra bardzo przypomina Wiedźmina trzy, natomiast mimo tych porównań trzeba zaznaczyć, że gra po prostu cechuje się swoim własnym klimatem, takim baśniowym podejściem i na pewno niepowtarzalnym klimatem, bo sama baśniowa estetyka to jedno, ale na tym zwiastunie pojawiają się pewne momenty, które wskazują na dosyć humorystyczne podejście do tej produkcji, chociażby scena z parówkami, czy scena końcowa z kopniakiem w kurczaka. Samych informacji dotyczących właśnie premiery tej gry, no to niestety dla wszystkich, którzy chcą powrócić do świata Albionu, mam nieco przykrą wiadomość, gdyż twórcy potwierdzili opóźnienie tej gry na dwa tysiące dwudziesty szósty rok i dalej na konkrety musimy nieco zaczekać. To by było na tyle, na razie, cześć i pa.